Mam luz na bani, bo Real na fali. Xabi wyjechał, Alvaro wjechał, każdy się bawi. Monako w papę dostało, bo Vini odpalił. W lidze skutecznie, Barcę gonimy, yeah, w mistrza wierzymy. Jak to się stało, że jeszcze miesiąc temu nikt nie chciał przedłużać kontraktu Viniemu? Czy to nie dziwne, jak wszystko się zmienia? Jedna wygrana i wszystko, co przedtem, nie ma znaczenia. Barca na fali już mistrza dostała. Minęła chwila i koncertowo się wyje. Mam luz na bani, bo Real na fali. Xabi wyjechał, Alvaro wjechał, każdy się bawi. Monako w papę dostało, bo Vini odpalił. W lidze skutecznie, Barcę gonimy, w mistrza wierzymy. A w Lidze Mistrzów jak zwykle aura potężna, mimo porażek w fazie grupowej. Nikt nas na pewno nie skreśla, piętnaście lig mistrzów chyba coś znaczy, koledzy. Więc się nie dziwcie, że po finale wasz klub znowu na deskach leży. Hala Madrid. Mam luz na bani, bo Real na fali. Xabi wyjechał, Alvaro wjechał, każdy się bawi. Monako w papę dostało, bo Vini odpalił. W lidze skutecznie, Barcę gonimy, yeah, w mistrza wierzymy. Mam luz na bani, Mam luz na bani, bo Real na fali. Xabi wyjechał, Alvaro wjechał, każdy się bawi. Monako w papę dostało, bo Vini odpalił. W lidze skutecznie, Barcę gonimy, w mistrza mam luz na bani, bo Real na fali. Xabi wyjechał, Alvaro wjechał, każdy się bawi. Monako w papę dostało, bo Vini odpalił. W lidze skutecznie, Barcę gonimy, w mistrza wierzymy.